Najpiękniejsze motyle mają zbyt kruche skrzydła, by latać. Uplecione z lęku trzepoczą w popłochu. Osamotnionym drżeniem przysiadają na kwiatach, oswajając strach przed odlotem. Najpiękniejsze motyle zranić najprościej, wszak zrani je choćby wiatr. Najpiękniejsze motyle usychają w samotności. Zbyt piękne, by znaleźć śmiałość, zbyt kruche, by wziąć je w dłonie, zbyt sobą, by życie brać. Najpiękniejsze motyle umierają w cieniu własnych skrzydeł, choć kocha je cały świat.